Dzień dobry. Dziki. Co tam u was ciekawego słychać? Dajcie znać w komentarzu, a pamiętajcie, że czytam komentarze i staram się na nie w większości odpowiadać. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czy jest możliwe zainstalowanie Windowsa na konsolach Xbox Series S oraz Series X, czy też PlayStation. A także czy Microsoft w przyszłości może udostępnić możliwość korzystania z oprogramowania Windows na konsolach. Zagadnienie jest dosyć ciekawe, ponieważ bardzo rzadko porusza się ten temat, jednocześnie technicznie przecież byłoby to możliwe. Ponadto w dzisiejszych objawionych faktach autentycznych przyjrzymy się najnowszemu, niesamowitemu odkryciu inżynierów Microsoftu, którzy odkryli i wykorzystali lukę w promieniowaniu fal 5G, co odmieni świat gier na zawsze. Tak więc zaczynamy, bo będzie się dzisiaj sporo działo. Często wspominamy o tym, że aktualne konsole są bardzo mocno, a wręcz bliźniaczo podobne do PC-ów. Ta sama zasada działania procesora czy układu graficznego wręcz prosi się o to, aby zainstalować na konsoli Windowsa i tym samym posiadać bardzo wydajnego PC-ta za śmieszne, śmieszne pieniądze. W teorii wydaje się to bardzo proste. Praktyka również wydaje się świadczyć na korzyść tego rozwiązania, ponieważ mamy już dostępne na rynku konsole działające na systemie Windows, a dodatkowo możliwym jest zakupienie podzespołów będących praktycznie kopiami tych z PlayStation 5. Kiedyś konsole faktycznie dosyć mocno różniły się od PC-ów, jednak już od momentu wydania PS4 różnice te zaczęły się zacierać, a konsole stały się po prostu komputerami z innym oprogramowaniem i fikuśną obudową. Ale mimo to nie dało się na nich zainstalować niczego poza aktualizacjami dedykowanego firmware'u. Co więc stoi na przeszkodzie, że producenci nie dają nam takiej możliwości, skoro budowa tych konsol w niczym nie przeszkadzałaby, aby używać Windowsa bez oporów. A z jakiegoś powodu wkładając płytkę z Windowsem do napędu nic się nie dzieje. Czy to jakiś globalny spisek? Czy coś? Konsole aktualnej generacji to sprzęty, które mogłyby być naprawdę kozackimi pecetami, a ogrywanie na nich gier typowo pecetowych byłoby na pewno niezłą frajdą, bo suwaki z pewnością ustawialibyśmy na ultra. Zastanawialiśmy się nad zagadnieniem Windowsa na konsoli przez pewien czas i doszliśmy do kilku wniosków. Po pierwsze, konsole są bardzo dobrze zabezpieczone, aby uniemożliwić użytkownikom instalację Windowsa oraz ingerencję w oprogramowanie. Wynikać to może z obawy, że otwarcie się na inne oprogramowanie umożliwiłoby złamanie zabezpieczeń konsoli, przez co w wyniku piractwa producenci byliby narażeni po prostu na straty. Ktoś może powiedzieć, że to czcze gadanie i po prostu tego się nie da zrobić. Ale tutaj wystarczy przytoczyć takie urządzenie jak Subor Z, która to posiada bardzo podobną specyfikację do najnowszych konsol. Nie chodzi nam tutaj oczywiście o wydajność, ale o samą konstrukcję konsoli, a w szczególności o pamięć opartą na modułach GDDR5.
Dokładniej mówiąc, konsola nie posiada RAMu, a jedynie VRAM, który potrafi być przydzielany również do obsługi procesora, co umożliwia instalację oraz pełnoprawne działanie systemu operacyjnego Windows. Jednocześnie chińskiej firmie Subor udało się ogarnąć sterowniki dla tak dziwnej konfiguracji. Microsoft to firma, która posiada swoje oprogramowanie Windows, posiada swojego Xboxa i pół świata, w tym mnie, a jakimś cudem nie łączy konsol z Windowsem. Czy wynika to może z nieudolności inżynierów Microsoftu, a może Chińczycy są po prostu sprytniejsi i wykombinowali jakąś tajemniczą metodę na instalację systemu, czy może chodzi tutaj bardziej o balans rynku? Aby złożyć peceta o wydajności Xboxa Series X, musimy się szarpnąć na co najmniej 8 koła, aby złożyć coś o podobnej wydajności. A tak kupilibyśmy konsolę powiedzmy za 2300 zł i mielibyśmy stylowego peceta z logiem X. Można tylko sobie wyobrazić, jak negatywnie taki proces wpłynąłby na całą branżę komputerów PC, która nawet mogłaby się załamać, a tym samym Microsoft, aktualnie dopłacając do sprzedawanych konsol, nie dosyć, że popłynąłby na sprzętach, to w dodatku nie zarobiłby na usługach, które ma zarezerwowane właśnie dla użytkowników konsol. Czy chcielibyśmy, aby instalacja Windowsa na konsolach była możliwa? Szczerze, to chyba za bardzo boimy się konsekwencji, jakie niosłoby powszechne użytkowanie windy na konsolach. Jednak sama wizja w formie ciekawostki, takiej jak odpalenie Excela lub bezproblemowa instalacja platform zakupowych takich jak Steam, GOG czy Epic, jest bardzo kusząca. Ale po to tylko, aby zobaczyć, jak to będzie działać na podobnym, lecz ostatecznie jakże innym sprzęcie. Naszym zdaniem lepiej dla nas graczy, aby tak się nie stało, ponieważ mogłoby to godzić całą branżę gier, a tego byśmy kategorycznie nie chcieli. Chwilowy zachwyt czy odpalanie gier z pecetów na konsoli byłoby pewno bardzo fajnym rozwiązaniem, ale gdy pojawia się również wizja, gdzie przez taką głupotę jak instalacja Windowsa na konsoli doprowadziłoby to do wycofania się gigantów z branży, to już nie jest taka zabawa. To dlatego, że konsole to pewna forma usługi, gdzie otrzymujemy dobry sprzęt za niewielkie pieniądze, zgadzając się na jego ograniczenia i konkretne zastosowania, które wymuszają na nas zakup gier, dodatków czy akcesoriów do konsoli, aby finalnie każda ze stron wyszła na swoje. Wydanie tak zaawansowanych sprzętów to ogromne przedsięwzięcie, które wymaga kolosalnych nakładów, a te muszą się zwrócić. Z pozoru niewinna instalacja Windowsa na konsoli to otwarcie drogi do innych źródeł zakupowych gier, a nawet piractwa. Nie wspomnimy nawet o tym, że jest to również odcięcie producenta od dochodów, jakie przewidział przy wydaniu danej konsoli. O ile powiedzmy Microsoft mógłby taki kryzys przetrwać, to Sony raczej by mogło upaść, co w ogólnym rozrachunku byłoby niekorzystne nie tylko dla nas wszystkich, ale nawet dla samego Microsoftu.
To chyba tyle w tym temacie. Możliwe, że kiedyś uda się komuś złamać te zabezpieczenia, ale tak jak wspomnieliśmy wcześniej, lepiej, żeby takie ruchy pozostały w rękach entuzjastów i nie trafiły do szerszego grona, bo Windows oraz piractwo dla konsol to dwie najgorsze drogi, którymi możemy podążyć i sami sobie zgotować los, gdzie konsole przestaną być produkowane, ponieważ nie będą się opłacać. A pamiętajmy, że czasy, gdzie gry tworzyła jedna osoba, są już dawno za nami. A obecne tytuły AAA to nawet setki milionów dolarów wpakowane w konkretne produkcje. Ale dosyć głupot, pora na konkrety. Upewnijcie się, że nie jesteście teraz sami, ponieważ przed wami objawione fakty autentyczne i formułka jak z reklamy tabletek. To, co teraz usłyszycie, absolutnie nie może pozostać w tajemnicy. Jeżeli się wyda, my wszystkiego się wyprzemy, udajemy, że was nie znamy i pijemy drinki w Marrakeszu koło Gilgameszu. Wam pewno nikt w to nie uwierzy, więc chyba jednak najlepiej będzie, jak potraktujecie to jako żart. Okazuje się również, że inżynierowie Microsoftu to również bardzo kreatywni naukowcy, a doskonałym tego przykładem jest pan Stefan Jobs. I pomimo zbieżności nazwisk, absolutnie nie mylić go proszę z Billem Gatesem. A Stefan odkrył kolejną możliwość, jaką niesie ze sobą zabójcze, śmiertelne promieniowanie 5G. Jak się okazuje, pan Stefan poza pracą w Microsoftie jest ogromnym miłośnikiem, a wręcz fanatykiem uprawy buraka czerwonego. Prywatnie posiada niewielką 100-hektarową farmę, gdzie uprawia te swoje cuda i tam też dokonał cudownego odkrycia podczas odcedzania tłoczonych buraków. Dostrzegł anomalię w poruszaniu się strumienia soku z buraka czerwonego za każdym razem, gdy używał sita do cedzenia buraka cukrowego. A jak wszyscy wiedzą, to zupełnie inna technologia wykonania otworów sita, która tylko w teorii pozwala na cedzenie czerwonego buraka. Stefan zastanawiał się nad dziwnym zachowaniem strumienia i szybko połączył fakty i załapał, że w jego okolicy znajduje się od niedawna ogromny maszt 5G drugiej generacji. Ponadto od razu zauważył swoim wprawnym naukowym okiem, że strumień buraka w połączeniu z sitem i promieniowaniem 5G doświadcza 5-milisekundowego skoku w czasoprzestrzeni. To zjawisko postanowił wykorzystać w usłudze Game Pass, aby gracz przestał w końcu odczuwać input lag. Dlatego sygnał z kontrolera gracza będzie wysyłany o 5 milisekund do serwera szybciej, zanim został nadany. Będzie to oznaczało, że kontroler będzie wysyłał sygnał przed jego naciśnięciem. Stefan nie ukrywa, że planuje w przyszłości dalej pracować nad swoim projektem i może spróbować zastosować inne sita do odcedzania buraka, które pozwolą jeszcze więcej zaoszczędzić czasu, ale to dopiero przyszłość.
To wszystko, co dla Was na dzisiaj przygotowaliśmy. Dajcie znać, jakie jest Wasze zdanie w temacie instalacji Windowsa na konsoli. Czy Waszym zdaniem byłoby to świetne rozwiązanie, czy jednak podzielacie nasze obawy i uważacie, że taka instalacja mogłaby zaszkodzić całej branży? Jeżeli macie ochotę na inne materiały poświęcone konsolom, PC-tom, czy też ogólnie nawet retro sprzętom, na kanale jest sporo materiałów właśnie poświęconych tej tematyce, więc Was bardzo serdecznie zachęcamy do zobaczenia innych filmów na kanale. A jeżeli macie ochotę na luźne gadki, to wbijajcie na Discorda, link do kanału macie pod filmem, a naprawdę panuje tam spoko atmosfera i można na luzaku pogadać. Do zobaczenia, moi mili, w kolejnym materiale. Trzymajcie się ciepło, cześć!